Witajcie! Zaczynamy serię unboxingów produktów polskiej firmy Reef Factory. Jak widzicie, mam ich tutaj całą masę. Są to produkty wysokiej jakości, jeszcze sterowane z komórczaka, czyli coś dla mnie. Jest tego naprawdę dużo, więc będziemy to sobie robić po kolei, a nie wszystkie naraz. Są urządzenia bardziej skomplikowane, troszeczkę mniej. Na kanale jest unboxing pomp dozujących, więc nie będziemy się powtarzać, ale mam takie turbo super urządzenie, gdzie ta pompa zostanie wykorzystana, więc to użyjemy w tym filmie, ale to pod koniec serii. Na pierwszy ogień coś prostszego. Może TDS Meter Plus. A cóż to takiego? Jest to miernik TDS, który możemy na przykład podpiąć do akwarium z wodą na dolewkę, żeby widzieć, czy już trzeba wymienić wkłady w filtrze RODI, czy jeszcze nie, bo mamy do tego od razu wyświetlacz, no i powiadomienia na komórce, więc zobaczymy sobie, co tam na pudełku, co w pudełku, no i jak to działa. Także zapraszam serdecznie na serię filmów z Reef Factory, no i Zenonem oczywiście. Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu. Zanim zaczniemy unboxing, to nie wspomniałem, że to jest TDS przepływowy. Służy głównie do sprawdzenia przewodności wody, jaką uzyskujemy z filtra z odwróconej osmozy i powinniśmy go sobie zaraz przy tym wylocie zainstalować. Tylko że ja mam filtr w łazience, dosyć daleko mam do akwarium, a chciałem mieć to tutaj wyświetlacz, wiecie, wszystko w jednym, więc dlatego ja to zrobię troszeczkę inaczej niż producent sobie przewidział. Ja to sobie zainstaluję w akwarium z dolewką. No to dobra, lecimy. Reef Factory TDS Meter Plus RO Water Purity Monitor. No, towar polski, eksportowy i zero po polsku. Miernik TDS do wody RO, monitoring, online, alarm i smart akwarium. Wyświetlacz śliczny. Jezu, jak to mi się tak podoba normalnie ten design tych urządzeń. Nie to, że to jakiś cukier, po prostu autentycznie mi się one bardzo podobają. I tu już mamy, widzę, podgląd na apkę, że przewodność 1 ppm. Chcesz wiedzieć więcej? Wejdź na QR. Niemcz. Bydgoska. Komunikacja Wi-Fi. Kontrola. Smart Reef Ready. No dobra. Tyle na pudełeczku. A co w pudełeczku? Patrzcie, jak to jest zapakowane.
I te turbo malutkie instrukcje w różnych językach. Karty do bridge'a. Tu vielen Dank po niemiecku. Thank you po angielsku. Tego języka nie znam. Merci. Merci to chyba po francusku. A i zobaczcie, można to sobie wpiąć normalnie w przewody. RO, ciekawe, czy to jest w komplecie. Chyba tak, skoro jest. Taka złączka. No ja to będę miał przy akwarium, a nie przy RODI. Także inaczej wykorzystam niż tu producent miał na myśli. Gracias! Españolski. To chyba italiano. Dziękujemy za zakup, drogi kliencie. Wyświetlacz LCD. Magnes, magnes. Umieść magnes w tym miejscu, aby zresetować urządzenie. A, bo te urządzenia się resetuje magnesikiem, który jest w komplecie. Nie ma przycisku, czyli magnesik. Dobrze, będę miał dużo tych magnesików. Przewód zasilający z wtyczką do podłączenia zasilania. Czujnik pomiarowy, czwóreczka. Element przyłączeniowy. Ciekaw jestem, czy jest w komplecie. No zobaczymy. Spoko. Instrukcja super, nie? Jak ktoś ma łeb takie coś wymyślać. Pianka. Gradacja 80 ppm-ów. Możemy z tego krystalizować wodę. Wyświetlacz. Reset tutaj. Made in United Europe. Konsumpcja 1 W. Kod QR. Fifi Rifi. Zasilanie. Nie. Nie, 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 nie. Czekaj, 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 Zenuś. Będziemy rozpracowywać. Do kalibracji już widzę, super. Aha, czyli to są po prostu przewody. Dwa i pewnie do jednego podłączymy zasilanie, a do drugiego czujkę. Zaraz obadamy. Z lewej strony, tak wiecie, patrzę po obrazku, to tu będzie chyba zasilanie. Jest i nasza sonda. Już widzę mój ulubiony zasilacz składany. Zenek, jak ty się podniecasz takimi... No pewnie się podniecam. Ja mam, słuchajcie, taką frajdę, jak cokolwiek rozpakowuję, nieważne, czy to kosztuje 10 cebulionów, czy 4000 cebulionów, ja jestem równie podniecony, że mogę się czymś pobawić. Długi przewód.
Czyli to idzie tu, a to pójdzie do akwarium. Czy mam jakiś uchwyt do tego? Nie mam, dobra. Zobaczymy, co tu dalej. Płyn do kalibracji. Patrzcie, jak fajnie zabezpieczony. Liquid 50 ml. Czekajcie, kalibracja zapki. Pewnie zapki. Jest dodane, patrzcie. Tutaj możemy przykleić to sobie. A tu taki trójnik. I tu się ściąga. Patrzcie, elektrody. Fik. I już. I nam mierzy. A żeby ciągnąć, to trzeba nacisnąć Zenuś. O. Spoko. Podoba mnie się. To mam potrzebne i zasilanie. Patrzcie, jak to jest zapakowane. Niby nic, a mnie to cieszy. Resecik niepotrzebny i kabel zasilania. 10 urządzeń. Zenuś, 10 świnek będziesz potrzebował, żeby to wszystko podpiąć. Chyba że se to jakoś zmostkujesz, scudujesz. Właśnie, muszę napisać do Reefa, czy nie zrobiliby normalnie multizasilacza do tych wszystkich urządzeń. No bo słuchajcie, jak to ma taką minimalną konsumpcję, po co nam 10 zasilaczy? Mógłby być jeden. Nie? Pomysł autorski. No i co? Cała filozofia, zobaczcie. Mamy wyświetlacz. To do prądu. To jak chcemy sobie przykleić. A to tu. Trzeba będzie skalibrować. A ciekawe, jaki to jest płyn kalibracyjny, to się dowiemy z aplikacji. No dobra, to ja instaluję apkę. Wklejam ją z boku. Jak to zrobię? Przynoszę wodę testową. Jedną RO, jedną z kranówy. Dwa woreczki, patrzcie, żeby się nie rozlało. Przezorny, ubezpieczony dwa razy. Dobra, dobra, wiem, z czym wam się to kojarzy. <laughs> Okej. No dobra, to instaluję apkę i przynoszę wodę do testów. Urządzenie podłączone do zasilania wskazuje 0. No i teraz, żeby to urządzenie zainstalować, no to wchodzimy sobie na kod QR z opakowania.
I tu Wam wklejam z prawej strony, co ja tu robię. I zobaczcie, że mamy instrukcję po polsku. Super. Co należy zrobić? Zalogować się do urządzenia. Gdzie to było? Tutaj. Zalogować się do urządzenia. Hasło Reef Factory. Sieć musi być 2,4 GHz. I później wejść na stronę, która jest tutaj. No to dobra, to szukamy, jakie ja tu mam sieci. Chyba to to. RFT. Reef Factory. Połącz. O ile dobrze wpisałem hasło. Połączono, super. Wracam do instrukcji i wchodzę. Ciekawe, czy to będzie skrót TDS Meter IO. Utrzymaj połączenie i połącz mi z tym. Patrzcie. Connecting. O, i wybieramy język polski. To zamknij. Dalej. Wybierz poziom ppm, którego otrzymać alarm z systemu. No jak jest 10 dokładnie. To wtedy trzeba wymienić wkłady. Dalej. Połącz się z siecią Wi-Fi. No moja to jest Zenon 2.4. Wprowadź hasło. To tutaj Wam zamażę. I zaloguj się do Smart Reef. Urządzenie jest poprawnie zalogowane. Gratulujemy. Udało Ci się skonfigurować Twoje urządzenie. Super. I teraz zobaczcie, że żeby zainstalować urządzenie, to trzeba to zrobić przez www, a potem macie je w apce. Szkoda, że nie można tego dodać bezpośrednio z apki. To jest moim zdaniem do poprawy, ale tak, ok. Aktualna wartość 0. Czy musimy kalibrować? Sprawdzimy. Ja tu mam wodę RO, tu mam kranówę. Zobaczymy, coś się pojawi. Najpierw woda RO. No jakoś mnie to nie dziwi. Tłusty filtr. Tłusta przewodność. A jaką ja tu mam kranówkę, bo nawet, słuchajcie, nie wiem. Od razu alarm 196. No to nie mam co kalibrować, bo jest 0, jest 0. Fajnie pika alarm, patrzcie na aplikacji. Na aplikacji też jest 196 ppm, za wysoki. Super. A wejdźmy jeszcze. Czy nie aplikacji, tylko na stronie. Tu jest 0. Ale dobra, nie chcę kalibrować, chcę po prostu stąd wyjść. No dobra, a zobaczmy co w aplikacji.
Morskie Zenona, dobra. I zobaczcie, że mamy TDS-a. Pojawiło się urządzenie nieprzypisane do akwarium. To zaraz zobaczymy, ja nie wiem, co oznaczają te ikonki, ale dobra, nieprzypisany TDS. No działa jak W. A jak się go przypisuje? TDS nieprzypisany, morskie Zenona. Wybierz miejsce zakupu. I Reef Factory. Trzmiel, oczywiście, że tak. Ustaw trzmiela, fik. Morskie Zenona. I zobaczcie, w morskim Zenona jest TDS. Historia. Patrzcie, jest te 196 dzisiaj o 12. Czadzior, nie? No tutaj więcej nic nie ma, bo to jest tylko TDS. Ale widzimy, jak to się zachowywało. O apce i kolejnych tutaj bajerach będziemy rozmawiać w kolejnych filmach. Powiem Wam, turbo fajny gadżecik, urządzenie. Ja je sobie zaraz zainstaluję w akwarium z dolewką i Wam pokażę, jak to będzie wyglądało docelowo. Ale teraz jestem bardzo zadowolony. Działa.
Ok, zainstalowane. No w sumie to położone, bo jest na razie bałagan. Pokazuje nam 00, ale już tu inżynierowie z Reef Factory wymyślili pewien patent i go tutaj zainstalujemy. No i przykleimy ładnie te wyświetlacze, żeby było cacy. A na dolnej półce mamy akwarium z autodolewką i po prostu włożony do niej czujnik. Oczywiście producent mówi, że mamy to robić przepływowo przy filtrze, ale ja jak zwykle po swojemu. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się ciepło. Cześć!
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.